Dzień dobry, widzowie. Dzisiaj nagrywamy Kokscraft Skybox. I ogólnie dzisiaj no i tyle. Jak ja przeżyłem to. Where you go, I'll go. Brat serio mógł mnie zabić jednym hitem. Boże, to ja mam taki internet z ziemniaka, czy co? Boże, to ja zamieniałem za internet. Przepraszam, widzowie. Mam nadzieję, że u was to wyglądało jak u mnie i nie było aż takich. Where you go, I'll go. What you see. <gasps> Tam jest gość goły. Goły, nie wesoły. Znaczy ja będę wesoły. Błagam, spadłeś ze mną. Where you go, I'll go. What you see, I see. Moment. Where you go, I'll go. What you see. Dobra, ale mi odjęło. W ogóle nie rozumiem ludzi, którzy na takim mocnym poziomie zbierają jeszcze te brązowe. Nie wiem, moja teoria i chyba działająca jest taka, że oni po prostu na początku sobie główki, miecze i te buty sobie robią, a później po prostu na maksa, a później po prostu dopiero zaczynają maksować sobie inne sety. Taka jest moja teoria i moim zdaniem działa. Where you... Boże. No, lata iść. Dobra. O kurwa. Proszę nie bij mnie. Ty chamie. Jak mnie będziesz bił, to ja o migdałach będę śnił. Proszę cię, nie bij mnie, bo ja nie chcę. To ja muszę tylko grzyby zebrać, żebym miał coś do jedzenia. <laughs> Jaki debil. Zebrałem jeszcze grzybka sobie. Dobra, grzybek. Nie ma killa gość. 6 grzybków już mam. Zajebiście. Dobra. Idziemy killę sobie.
Wiesz co, ja nie chcę skończyć jak on. O, brązowy. O kurde, ja myślałam, że on wyszedł. To po prostu spawn. Najlepiej korzystać z warpów, bo tego... O kurwa. Dam puszka, mondo, krawo, karabakuszka, fita, dawaj bij się ze mną. Ała, kto mnie zepchał, a ten Bolek, nie wiem, to lamus. Dusza, dusza, dobra, dobra, dusia, ducha. Mam 4 dusze. Ale trzeba mieć farta, żeby dropnąć duszę. Ja raz z dwóch przeciwników w jednej bitwie dropnąłem 2 dusze. Ale miałem wtedy szczęście. Wtedy oni byli zieloni, bo oni się bili, ja na warpa zielonego poszedłem. I ogólnie oni mieli razem po 10 HP. Nie, nara lodówko, nie dostaniesz killa. To coś innego dostanę killa. No i ogólnie oni mieli po 10, później mieli, jeden miał 5, a drugi 7. Ja zacząłem bić tego z mniej... Nie, sorry. Błagam, zabiłem. Nie zabiłem, a nie, nie, nie. Nie zabiłem. Dlatego powinien być... Czemu oni usunęli blokadę, że i powyżej czwartego... Bo kiedyś poniżej czwartego, czy tam poniżej piątego nie mogłeś bić osób powyżej, którzy byli, a jak byłeś powyżej, to nie mogłeś osób poniżej. Nie! Dobra, nikt nie dostał ze mnie killa. I to się liczy. To jest profit. A, korobokusza, ta korapako, o, zdechnę za chwilę. Nie, no czemu oni tutaj sobie zbierają jakieś brązowe? Nie, nie, ale serio. Oni chyba taką taktykę robią. Ja, na serio. Ale jak ktoś robi... Wracaj tu, kurwa, mać, o, no kusa muszalba. Zabiłem gościa, ten, błagam, spadnij. Gość nie spadł. O, no znowu ten gość, który... Panie snajper, zostaw mnie. Ja mam nowe Bugatti, proszę nie bić mnie, bo i wam nie sprzedam Bugatti. Co? Ale nie. Przepraszam widzowie, dzisiaj mi za bardzo odpierdala. Ogólnie już wam mówię dlaczego. Nie oglądajcie shortsów przed nagrywkami. Serio. To niebezpieczne. Gościu, ja ci widzę. Nie jesteś ninja. Brat myślał, że się schowa ode mnie. Brat myślał, że się schowa.
Jak tam nie zabraliście jeszcze tych setów? Haha. Ale mam biczki. Boże. Mój maksymalny kill streak to 4. Wiem, bardzo wielki. Ho! Jest! Zabiłem. O Boże. I zginąłem prawie. Cięcie. Będę robił też cięcia, żeby wam się nie nudziło. O, bitka. Aha. Nie, ja go Sigma Antonek, znam go z tam wczorajszego dnia. Pójdziemy sobie jeszcze raz na grzybki. Tak, takie tam cały stak grzybków. Niemożliwe by było, bo to by zajęło jakąś godzinę. Nawet 2 godziny. I 8 minut, więc no. Jej, grzyb! Czekamy na kolejnego grzyba. Tutaj jest jakiś gość. Wiedziałam. Zabrał mojego grzyba. Gościu, ja chciałam sobie grzybki na spokojnie uhodować. A ty mi, gościu, wleciałeś. Tak się nie robi. Od 15 do 16 gen boost. Tak, oczywiście, że tak. Tak. Od 15 do 16. Kacper. Zajebiście. Dobra, 7 grzybków. To jest już dużo. Tu jest jakiś gość. Darmowy kilek. I zdechłem. O, i od 15 do 16 mine boost też. Gen boost i mine boost. Dawaj, bij się ze mną jeszcze. Nie! Ja muszę killa zdobyć. Najlepiej, żebyś dał duszę. O, la makalusza, la kabalika, duszą. Po co ty to zbierasz? Serio, to jest już głupota. Ale nie, serio. Moja teoria się musi sprawdzać. Mamy tutaj pewnego gostka, który aż prosi się o śmierć. Ale dobra, ja też się proszę o śmierć, więc no. I tutaj, o, dobra. No i widzowie, tutaj zrobię sobie trochę dłuższą przerwę. Pójdę na strefę AFK.
I wtedy później wrócę, nagram i nagram jeszcze, jak otwieram skrzynki itp. I tyle. No i do widzenia. Cięcie. Pa. No więc widzowie, ogólnie nie dostałem ani jednego klucza, bo zjadłem obiad za jakieś 5 lub 6 minut. <laughs> Więc widzowie, fajnie, że oglądaliście ten film. Ja idę podtykać trawy, więc mam nadzieję, że będziecie mieli dobry dzień. Do widzenia.